Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na omówieniu arkusza maturalnego z dzisiejszej matury z wiedzy o społeczeństwie, poziom rozszerzony. Przede wszystkim bardzo, bardzo Wam gratuluję, że ją dobrze napisaliście. Wiem, że ją dobrze napisaliście, bo mam mnóstwo, mnóstwo informacji zwrotnych od moich kursantów, że poszło im świetnie. A rzeczywiście wszystko to, co robiliśmy na kursie, niemal 100% materiału potem pokryło się w tym arkuszu, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. Cieszy mnie również to, że sprawdziły się moje przewidywania. Większość z tych moich top 10, które wczoraj opublikowałem na wideo, rzeczywiście znalazła się w tym arkuszu, jak również był prywatny akt oskarżenia. Tak, to tutaj również z tym trafiłem. Nie miałem wcześniej żadnych informacji, to po prostu bazowałem na podstawie mojego doświadczenia. Uwaga, co ważne, w tym arkuszu jest błąd, na razie jeden z tego co widzę. Pytanie, czy będzie ich więcej. Też uwaga a propos tych odpowiedzi przykładowych w internecie, na jednym z portali też czytałem sobie te przykładowe odpowiedzi, to tam też jest mnóstwo, mnóstwo błędów. W tym takie błędy karygodne, nie wiem kto te odpowiedzi pisze, czy jakiś student, czy jakiś nauczyciel może, nie wiem, no ale nic. Dobra, słuchajcie, jedziemy, jedziemy po kolei, nikt nie jest nieomylny, tak? No każdy z nas takie błędy popełnia, więc to na spokojnie. Dobra, pierwsze pytanie oczywiście w tym tekście chodziło o asertywność, tak? No ta asertywność była w wymaganiach egzaminacyjnych dosyć mocno podkreślana. No my na kursie też to ćwiczyliśmy, te zalety postaw asertywnych. Tutaj te zalety trzeba było rozczłonkować na osobę mającą taką postawę i na grupę społeczną. Jeśli chodzi o zalety dla konkretnej osoby, no to oczywiście większa wiara w siebie, większa pewność siebie, poczucie własnej wartości, możliwość realizacji swoich celów. Jeśli chodzi o pozytywne skutki dla grupy, no to przykład otwarta komunikacja, szczera komunikacja, lepsza współpraca. Zadanie drugie, socjalizacja. Tutaj też przewidywałem, że to pojęcie się pojawi. Jeśli chodzi o pierwszy rysunek, tutaj mamy socjalizację pierwotną oczywiście, socjalizacja odwrócona to rysunek drugi. I druga część tego zadania, dlaczego rysunek drugi ilustruje socjalizację wtórną? No ilustruje dlatego, że tutaj ta osoba już nie nabywa tych umiejętności w wieku dziecięcym od grupy rówieśniczej czy od rodziny, tylko już na późniejszym etapie życia. Dalej mamy wykres, nie wykres, tylko przepraszam, tabelę z badań CBOS-u. I tu jest pytanie, czy trafna jest opinia, że młodzi ludzie mają mniejsze poczucie wpływu na sprawy lokalne i sprawy kraju na tle ogółu społeczeństwa polskiego. Czyli czy jest to prawda, czy jest to trafna opinia, czy jest to nietrafna. Jest to oczywiście opinia nietrafna, bo młodzi ludzie mają większe poczucie sprawczości. I tutaj uwaga, trzeba odnieść się do danych z 2021 roku tylko. Tak, ok? Tylko do tych danych, no więc trzeba napisać, że w przypadku tej pierwszej tabeli to różnica wynosi 42% do 302, natomiast w przypadku drugiej 58% do 50%. I na te dane trzeba się powołać, na te dane liczbowe. Jeśli chodzi o drugą część tego polecenia, to tutaj czy przekonanie ogółu badanych, że ludzie tacy jak oni mają wpływ na sprawy kraju, systematycznie wzrastało, czy jest to prawda czy fałsz? Też takie typowe zadanie, prawda, że coś systematycznie wzrasta. No nie, tutaj systematycznie nie wzrasta. I druga część tego zadania też typowe, prawda, typowa taka pułapka przygotowana przez egzaminatorów. Czy to przekonanie ogółu badanych, że ludzie tacy jak oni mają wpływ na sprawy swojego miasta lub swojej gminy, spadło o 9%. Tak, tutaj mamy, zobaczcie, 59 do 50, tak? O 9. Zaznaczam, że prawda. No nie, bo nie spadło o 9%, tylko o 9 punktów procentowych, więc jest to fałsz. Dobra, przemiany społeczne. Ten tekst dotyczy oczywiście anomii społecznej, czyli rozpadu wartości, rozpadu norm i musimy też przygotować argument do tezy, że jedną z przyczyn zjawiska opisanego w tym tekście jest globalizacja. No to tu możemy się powołać na to, że globalizacja sprzyja przyjmowaniu innych kultur, masowości tej kultury. Globalizacja sprzyja również rozluźnieniu więzów społecznych, sprzyja anonimowości, sprzyja większej agresji w mediach społecznościowych, co może w konsekwencji właśnie prowadzić do anomii społecznej. Następnie mam zadanie piąte. O właśnie, to jest to zadanie, gdzie moim zdaniem egzaminatorzy popełnili błąd, dlatego że polecenie jest następujące. Rozstrzygnij, który z materiałów dotyczy organizacji spełniającej kryteria wystarczające do ubiegania się o status umożliwiający pozyskiwanie środków finansowych pochodzących z odpisu 1,5% podatku dochodowego do osób fizycznych. Odpowiedź uzasadnij, odwołując się do obu materiałów. I tutaj moim zdaniem żadna z tych organizacji nie możemy powiedzieć, że spełnia kryteria wystarczające, dlatego że pierwsza z tych organizacji to jest organizacja rządowa, tak, bo jest to ustawa, tworzy się państwową jednostkę organizacyjną, natomiast druga ma status organizacji pozarządowej i ona już mogłaby się ubiegać, no ale nie wiemy, jaka jest dalsza część tego statutu, bo zgodnie z ustawą o organizacjach pożytku publicznego, no, chociażby statut musi przewidywać, że jest powołany kolegialny organ nadzorczy. Czy tutaj taki organ nadzorczy jest? Nie wiadomo. Więc ona może się ubiegać, ale nie są to kryteria wystarczające. Zatem w przypadku tego zadania, niezależnie od tego, jaką odpowiedź udzieliliście, powinniście mieć przyznany punkt.
Jeżeli tak nie będzie, no to składajcie wnioski o wgląd do pracy i koniecznie się odwołujcie. W ubiegłym roku pisaliśmy takie odwołania dosyć sporo i bardzo często, no niestety, egzaminatorzy popełniali błędy i te odwołania były uznawane. Więc zachęcam. I teraz tak, czy obie organizacje miały pełnić funkcję think tanków? Odpowiedź uzasadnij, odwołując się do obu materiałów. No, think tank nie jest to pojęcie zdefiniowane wprost, więc możemy przyjąć, że obie, dlatego że obie z tych instytucji miały na celu być wsparciem eksperckim, mają przygotowywać ekspertyzy, opinie, co jest właśnie cechą think tanków. I think tanki, pamiętamy, to już nie może być organizacja rządowa, może być organizacja również pozarządowa. Natomiast OPP, czyli Organizacja Pożytku Publicznego, to może być tylko organizacja pozarządowa, pamiętajmy. Tutaj osoba, która rozwiązywała na jednym z portali ten arkusz, o tym zapomniała. Dalej, polityka władz francuskich i pytanie, czy ta polityka ma charakter asymilacji. No, żeby odpowiedzieć na to pytanie, żeby podać argument i kontrargument, to musimy wiedzieć, co to jest asymilacja. Asymilacja, czyli taki proces, polityka wobec migrantów, która polega na tym, że ludność powinna się dostosować do nowej kultury, jednocześnie odrzucając swoją kulturę pierwotną. Więc tutaj, jeśli chodzi o argument za tą tezą, no to jest, że we Francji istnieje zakaz odnotowywania w oficjalnych statystykach przynależności obywateli do jakiejkolwiek kategorii etnicznej i co jeszcze? Nakazuje, aby w życiu publicznym obywatele traktowani byli w ten sam sposób, niezależnie od ich kultury etnicznej czy regionalnej. I więc to jest argument za tą tezą. Kontrargument to jest druga część, czyli że celem polityki nie jest zaprzestanie przez obywateli z mniejszościowych grup swoich praktyk kulturowych czy rezygnacja z transmisji wiedzy i kompetencji. Tak? Czyli jeśli chodzi o argument za, no to pierwsza część tego tekstu o tym mówi, kontrargument o tym mówi druga część tego tekstu. Koncepcja narodu, o, to też sobie powtarzaliśmy dosyć mocno przed maturą. Tutaj oczywiście chodzi o tę koncepcję polityczną, czyli od państwa do narodu, dlatego że uzasadnienie to musimy się odwołać, że ten tekst dotyczy tego, że narodowość jest związana z obywatelstwem, tak? Zależy przede wszystkim od obywatelstwa. Dalej mamy organizację. Zadanie 7.1. UNESCO to organizacja wyspecjalizowana w systemie oczywiście Narodów Zjednoczonych. I teraz uwaga, jeśli ktoś napisał ONZ, to jest 0 punktów. Na to też zwracałem bardzo często uwagę, dlatego że, uwaga, polecenie, podaj pełną polską nazwę organizacji międzynarodowej. Pełną polską nazwę. Do tej pory to padało, jeśli chodzi o NATO. 4 razy takie pytanie się pojawiło w ostatnich 10 latach w arkuszach. Teraz nowość, pełna polska nazwa ONZ, tak, czyli Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Trzy obszary to nauka, kultura, nauka i edukacja na przykład, tak. I prawo do korzystania z dziedzictwa ludzkości należy do praw człowieka której generacji? Boże, bo po co oni was męczą tymi generacjami? Naprawdę tego nie rozumiem. To chodzi oczywiście o trzecią generację. I jeszcze druga część tego polecenia. Czy tekst dotyczy tradycyjnej obrzędowości dorocznej? Ach, ta obrzędowość nam się pojawiła jako nowość. W wymaganiach egzaminacyjnych też trochę o tym sobie na kursie mówiliśmy, o tym topieniu marzanny i innych śmigusach, dyngusach. Natomiast tutaj są weselnicy, więc no to nie jest raczej obrzędowość doroczna, bo wesele nie jest dorocznym obrzędem. Tak? No, chyba nie zawiera się małżeństwa co roku, no chociaż nie wiem, może niektórzy tak robią. Dalej, referenda, czyli przechodzimy teraz do ustroju. Bardzo, bardzo fajne pytanie. Czy w porządku prawnym RP występują obligatoryjne referenda? No nie występują, prawda? Tylko tu musimy się odwołać do przytoczonych przepisów prawnych, czyli do dwóch artykułów musimy się odnieść. Do artykułu 90 ustęp, do artykułu 90 ustęp trzeci, tak, że to wyrażenie zgody na ratyfikację może być uchwalone w referendum, i artykułu 125 ustęp 1 w sprawach o szczególnym znaczeniu dla państwa może być przeprowadzone, tak? Czyli do tych dwóch artykułów trzeba było się odnieść. I teraz tak, uzupełnianka. W tekście zostało przedstawione referendum, jedna z form demokracji, oczywiście bezpośredniej. W RP prawo zarządzania referendum wskazanego w artykule ma, kto ma? Oczywiście Sejm lub prezydent za zgodą Senatu RP. Tego typu referendum już się w Polsce odbyło. Oczywiście był to rok przed wstąpieniem Polski do Unii Europejskiej, 2003, czyli odpowiedź B. Proszę bardzo, partie polityczne i pytanie o Konfederację, tak? Proszę bardzo, czy wyborcy Konfederacji wiedzą, o co tej Konfederacji chodzi? Okej, polecenie, tak? Najpierw pamiętajmy, zawsze najpierw polecenie, potem tekst źródłowy. I polecenie. Rozstrzygnij, czy wyborcy Komitetu Wyborczego Konfederacja Wolność i Niepodległość byli w 2019 zwolennikami typu państwa, którego cele przedstawiono w tekście. Odpowiedź uzasadnij, odwołując się do obu materiałów. Tak, uwaga, po raz kolejny do obu materiałów trzeba się odnieść. No i ten tekst drugi, no to dotyczy takiego zabezpieczenia socjalnego, tak? Więc tutaj się odnosimy, że Konfederacja nie, dlatego że ona jest za liberalizmem ekonomicznym, partią jest najbardziej liberalną właśnie jeśli chodzi o liberalizm ekonomiczny, a materiał drugi dotyczy bezpieczeństwa socjalnego, które jest na przeciwstawnym biegunie. I dotyczy czego jeszcze?
Zabezpieczenie obywateli przed ryzykiem. Tak, dobra. 9.2. Na podstawie wykresu oceń prawdziwość podanych stwierdzeń, zaznacz prawda lub fałsz. I teraz tak, elektorat SLD w kwestiach światopoglądowych był w 2019 roku najbardziej liberalny spośród wszystkich elektoratów. Patrzymy. Tutaj światopoglądowy SLD, tu jest, tak jest. W kwestiach gospodarczych najbardziej lewicowym elektoratem był elektorat Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość lewicowe? To się nie kłóci? No nie kłóci się, no rzeczywiście, zobaczcie tutaj, tak? Najbardziej. Jeśli chodzi o ten etatyzm, to był najbardziej lewicowy, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze. Zasady prawa wyborczego, no pięknie. Zasada numer 1. Wszystkie głosy powinny mieć taką samą siłę. Oczywiście równość. Zasada numer 2. Decyzja o ostatecznym składzie organu przedstawicielskiego należy do wyborców, czyli bezpośredniość. I zasada numer 3. Liczba mandatów jest adekwatna do poparcia uzyskanego przez partię w wyborach. To jest oczywiście zasada proporcjonalności. I teraz, które z opisanych zasad nie są konstytucyjnymi zasadami wyborów do Senatu? Tak, to też sobie wałkowaliśmy na zajęciach dosyć mocno. Oczywiście zasada pierwsza, one nie są równe, nie, bo są równe w aspekcie materialnym, czyli że w aspekcie, przepraszam, formalnym, czyli że każdy ma jeden głos, ale nie są równe w aspekcie materialnym, gdyż każdy głos nie znaczy tyle samo, mówiąc najprościej. No i nie są również proporcjonalne, dlatego że obowiązuje zasada większościowa. Dalej mamy tekst o władzy ustawodawczej w jednym z państw i pytanie, tekst ten dotyczy którego kraju? Oczywiście Stanów Zjednoczonych i drugą izbą jest oczywiście Senat. I teraz druga część tego polecenia, odwołując się do obowiązujących rozwiązań prawnych, sformułuj dwa argumenty do tezy w RP. Kompetencje izb parlamentu w zakresie drogi ustawodawczej są inne niż przedstawione w tekście. No to chyba łatwe. Tekst mówi o tym, że obie izby mają, że są sobie równe, tak? W Polsce występuje ten bikameralizm asymetryczny, czyli kompetencje nie są sobie równe. Nie każda z izb może rozpocząć proces ustawodawczy a zgoda obu izb na tę samą wersję ustawy jest konieczna do jej uchwalenia. No nie. W Polsce zgoda Senatu nie jest konieczna, bo może zostać odrzucona przez Sejm. Tak? Czyli te dwa argumenty możemy podać. Dalej, mamy system polityczny jednego z państw Europy. Tutaj, jak widzimy po tytule, to dotyczy jakiegoś małego państewka europejskiego. I teraz pytanie, czy jest to klasyczna monarchia parlamentarna.
No nie jest to klasyczna monarchia parlamentarna, dlatego że w klasycznej monarchii parlamentarnej władza monarchy jest ograniczona przede wszystkim na rzecz parlamentu i tutaj to nie występuje. Uzasadnij, że ten tekst dotyczy, że ten tekst i państwo, którego on dotyczy, że tam istnieje dualizm egzekutywy. Dualizm egzekutywy, czyli że egzekutywa, te kompetencje są rozdzielone pomiędzy głowę państwa i rząd. Tak? Czyli tutaj tak możemy sformułować tę odpowiedź. Pamiętamy, dualizmu nie ma w Stanach Zjednoczonych, gdzie nie ma funkcji premiera, jest prezydent, który skupia właśnie w sobie całość władzy wykonawczej. I dalej kolejne mamy pytanie, żeby uzasadnić, że w państwie, którego dotyczy tekst, nie funkcjonuje system parlamentarno-komitetowy. Nie funkcjonuje, dlatego że tutaj znaczącą przewagę ma właśnie monarcha, a nie parlament, tak jak na przykład w Szwajcarii. Dalej mamy fragment ustawy i mamy pytanie, rozstrzygnij, który z przytoczonych przepisów uległ zmianie, dotyczy samorządu terytorialnego. Chodzi oczywiście o artykuł 16. Obecnie kadencja Rady Gminy trwa 5 lat, a nie 4. I chodzi o artykuł 26.1, bo obecnie organem wykonawczym gminy jest wójt, a nie zarząd. Tak? Wójt albo burmistrz czy prezydent miasta. Prawda, fałsz. Jeden to jest fałsz, bo ta ustawa została uchwalona wcześniej niż Konstytucja RP, a druga, czy przepisy prawne świadczą o posiadaniu przez gminę zdolności do czynności prawnych? No tak, jest to prawda, dlatego że tutaj mamy wskazane, że 2.1 gmina wykonuje zadania publiczne w imieniu własnym i na własną odpowiedzialność. Następnie mamy jeden z kodeksów, akurat ten kodeks Wam wysłałem na ostatnich zajęciach, ten fragment sobie omawialiśmy. Też pojawia się ten testament na podstawie, ten przykład, który ja często podaję, dziedziczenie 14.1. Prawda, fałsz. Ania może stać się właścicielką domu, który został jej zapisany w testamencie? No może, pomimo tego, że ma 12 lat, może uzasadnienie dlatego, że ma zdolność prawną, czyli może być podmiotem praw i obowiązków. Podpunkt drugi. Ania może samodzielnie rozporządzać zapisanym jej w testamencie środkami finansowymi? No nie może, dlatego że nie ma zdolności do czynności prawnych. I pamiętajmy, żeby tutaj jeszcze wskazać konkretny artykuł z jakiego kodeksu? Oczywiście z kodeksu cywilnego. Tak jest. Zadanie 14.2. Dostęp do informacji publicznej, pytanie 15. Jeśli chodzi o numer 1. Czy pani Kowalska może wziąć udział w posiedzeniu zarządu powiatu? No nie, bo prawo do informacji publicznej dotyczy tylko organów władzy pochodzących z wyborów powszechnych. Zarząd nie pochodzi z wyborów powszechnych. Drugie, czy może zapoznać się z treścią umowy o pracę osoby zatrudnionej w urzędzie gminy? Może zapoznać się z taką umową, gdyż jest to dokument urzędowy. I tutaj powołujemy się na artykuł 5 ustęp 2, gdyż jest to osoba, która pełni funkcje publiczne, jest zatrudniona jako ekspert. Ok, zadanie 15.2. Prawo określone w przepisach prawnych zgodnie z Konstytucją RP mieści się w katalogu praw politycznych. Artykuł 16. O jednej z operacji, zadanie 16. O jednej z operacji wojskowych NATO. I pytanie, rozstrzygnij, czy operacja wojskowa przedstawiona w tekście była formą realizacji przez NATO zadania kolektywnej obrony państw członkowskich. Odpowiedź uzasadnij. No i to wzbudzało wiele waszych wątpliwości. No to nie jest kolektywna obrona. Kolektywna obrona, czyli artykuł 5 w historii był zastosowany tylko raz po atakach na World Trade Center przeciwko Irakowi. Tutaj chodzi o Bośnię, więc uzasadniamy, że nie. Nie była to kolektywna obrona, dlatego że no, Bośnia nie jest członkiem NATO. Bośnia nie zaatakowała żadnego z państw NATO, tylko po prostu była to interwencja o charakterze militarnym, a nie kolektywna obrona przed agresją. 16.2. Czy operacja wojskowa NATO była prowadzona na podstawie mandatu ONZ? Tak, była na podstawie mandatu ONZ, gdyż tutaj mamy informację, że to było realizowane na podstawie postanowienia Rady Bezpieczeństwa ONZ. Prawda, fałsz. Konflikt i operacja wojskowa przedstawione w tekście miały miejsce na początku XXI wieku. No nie, to był wiek XX. Skutkiem konfliktu był rozpad Bośni i Hercegowiny, likwidacja tego państwa. Nie, to nie było skutkiem tego konfliktu. Unia Europejska. Rozporządzenie, którego fragmenty zamieszczono, zostało przyjęte na wniosek komisji. Tak, komisji czy instytucji, która inicjuje proces legislacyjny. Prawda, fałsz. Akt prawny, którego fragment zamieszczono, jest bezpośrednio stosowany we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej. Tak, gdyż jest to rozporządzenie. Akt prawny stanowi element tzw. prawa pierwotnego Unii Europejskiej. Nie. Rozporządzenie to prawo wtórne. Och, tutaj daty, daty, daty. Akty prawne, których nazwy podkreślono, weszły w życie kiedy? No to najpierw musimy sobie ustalić, co to za akty. Karta Praw Podstawowych i Traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, czyli mamy rok 2009. No i teraz w jakiej tutaj przedziale on się mieści? Rumunia, tak, 2007, Chorwacja 2013, czyli tutaj odpowiedź C. Dobra, i uzasadnij, że nie wszystkie instytucje i organy wskazane w zamieszczonych fragmentach są częścią systemu instytucjonalnego Unii Europejskiej. Dobra, patrzymy sobie na te instytucje. Co nie jest częścią systemu Unii Europejskiej? No tutaj ten Europejski Trybunał Praw Człowieka. Prawda? Bo jest to część systemu Rady Europy.
Mapka. Separatyzmy. Co mamy tutaj zaznaczone? Czego dotyczy ten tekst? Gdzie było referendum niepodległościowe? Oczywiście w Katalonii. Też jak ktoś śledzi Instagram, to tam taki całą Insta karuzelę o tym zrobiłem. O Katalonii właśnie. I tak, oznaczony numerem 3 oczywiście. I teraz tak, uwaga, 18.2. Odwołując się do wybranych zasad prawa międzynarodowego, do wybranej zasady, sformułuj argument do tezy niepodległość regionu, którego dotyczy tekst, byłaby nielegalna, tak? Jaką zasadę wybieramy? Wybieramy zasadę integralności terytorialnej. I dlatego, że ogłoszenie niepodległości byłoby wbrew zasadzie integralności terytorialnej, czyli prawa każdego kraju do zachowania w nienaruszonym stanie swojego terytorium. Pismo procesowe. Pismo procesowe, pięknie, łatwe, łatwe, łatwe polecenie. Chociaż też tutaj w tych odpowiedziach przykładowych w internecie ktoś napisał, że tutaj stroną jest powód. <laughs> Mamy prawo karne, więc tutaj powód raczej nie. Powód raczej nie. Zadanie. Dobrze. Trzeba zadanie. Najpierw zaczynam od zadania. Jako Marian Maburg napisz fragment pisma procesowego poprzedzający uzasadnienie przytoczone w materiale pierwszym, wszczynającego postępowanie przed sądem powszechnym. Pamiętaj o formalnym charakterze pisma, nie zapomnij określić nazwy, miejsca i daty pisma, danych stron, nazwy sądu, jego wydziału, a widzicie, jest wydział, żeby wpisać, oraz powiąż opisane czyny z przepisami prawnymi przytoczonymi w materiale drugim. No i tak, zobaczcie, tutaj mamy stan faktyczny i to chodzi oczywiście o prywatny akt oskarżenia, czy też akt oskarżenia prywatnego. Czyli jeśli chodzi o datę, no tutaj wskazujemy odpowiednią datę po 13 sierpnia 2021 roku. Wskazujemy właściwy sąd. No właśnie, tutaj zobaczcie, mamy trzy sądy podane. Mamy sąd okręgowy, sąd rejonowy w Białymstoku i sąd rejonowy w Bielsku Podlaskim. I teraz tutaj z przepisów właściwości widzimy, że sąd okręgowy nie, bo to jest we właściwości, bo nie jest to jego właściwość, a do każdej innej właściwości jest właściwy sąd rejonowy. Chyba że właśnie z przepisu wynika, że sąd okręgowy, ale nie, tutaj nie mamy tego przepisu ani 157, ani 216, bo te dwa czyny właśnie są ścigane z oskarżenia prywatnego. No i teraz tak, tutaj mamy też, że właściwość miejscową, miejscowy właściwy do rozpoznania sprawy jest sąd, w którego okręgu popełniono przestępstwo. Przestępstwo popełniono gdzie? Popełniono w Bielsku Podlaskim. Tak, pan był z Tykocina, ale to nie ma znaczenia. Ma znaczenie to, że on był z Bielska Podlaskiego.
Właściwy dla Bielska Podlaskiego jest Sąd Rejonowy w Bielsku Podlaskim. Proszę bardzo. Czyli piszemy, że do sądu tego i tego, wydział karny, adres mamy podany. Następnie dalej musimy, co musimy, data, miejscowość, no to skąd to wyślemy, nie ma znaczenia, możemy i Warszawę wpisać. Data to wiemy, musi być po tym wydarzeniu. Co jeszcze? Dane stron, dane mamy, musimy tylko właściwie nazwać te strony, tak? Czyli będzie oskarżyciel. Z jednej strony można dać oskarżyciel prywatny, z drugiej strony będzie oskarżony. I jeszcze trzeba wskazać na właściwe przepisy, czyli musimy tutaj wskazać na artykuł 157 i artykuł 216, tak? I powiązać to w naszym uzasadnieniu. Tak się zastanawiam, czy jeszcze na podstawie tego można by napisać pozew. Chyba też można by napisać pozew, tak? Więc jak ktoś napisze pozew, myślę, że też może śmiało tutaj próbować wybrnąć jeszcze. Dobra, i drugie polecenie, takie polecenie, tak jak przewidywałem, to drugie będzie za 7 punktów, pierwsze za 5 punktów, ten pozew był za 5 punktów. No i tutaj dosyć łatwe polecenie. Jako osoba reprezentująca sektor trzeci przygotuj wystąpienie na temat wykluczenia społecznego. W tym wystąpieniu wykaż, że ubóstwo i wykluczenie społeczne to zjawiska, które mogą być powiązane. Uzasadnij, że wykluczenie społeczne może dotykać nie tylko osoby ubogie, tak, czyli piszemy, że osoby starsze może dotykać, osoby trochę upośledzone, osoby, które nie potrafią dobrze się odnaleźć w internecie, osoby, które nie chcą korzystać z nowych technologii. I kolejno przedstaw działalność organizacji trzeciego sektora na rzecz przeciwdziałania wykluczeniu społecznemu i zaproponuj działanie, tak? No tutaj jak pisaliście dla mnie wypracowania, to też Wam zawsze podkreślam, a akurat jedno z wypracowań dotyczyło właśnie propozycji think tanku. I pamiętacie, tam w komentarzach zawsze wam pisałem, że to muszą być konkretne działania, tak? To, że będziecie prowadzili działalność edukacyjną, to nie jest konkretne działanie. Kto prowadzi, gdzie, jacy specjaliści, jakie formy, konkretne działania trzeba było wskazać. Myślę, że to nie sprawiło Wam problemu. No i cóż, słuchajcie, nie będę przedłużać. Bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście do tego miejsca. Napiszcie w komentarzu, jak Wam poszło i do zobaczenia w kolejnym roku pewnie. Wszystkiego dobrego.